Yo, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Call of Juarez Gunslinger. I dobra, mamy odnaleźć Daltonów w zatopionym miasteczku. Y, Tutaj pominęła was taka krótka scenka, jak y, o tu idą po dwóch stronach panowie. No i właśnie wróciła sceneczka, nie pominęła nikogo. Przy mnie nic nikogo nie pomija. E, dobra. <clears throat> Co tu? Oho, ho, ho. Tu kucniemy. O, tego nie chciałbym rozwalić.
It was early fall, right?
Teraz jak stoję, tak?
Beautiful time of year. At least you had the weather on your side.
No.
Not by my recollection.
Mm, przeskocz.
It was damp and foggy as hell.
Było wilgotne jak cholera. Jakieś bagnisko tutaj jest. Co tu się dzieje?
It was tough to stay on a true course, so we kept an eye out for landmarks.
Aha. A ja mam iść w stronę... Aha, znajdź Daltonów. Czyli mam ich szukać. To sprytne. Tędy tylko mogę przejść. Dobra, to są punkty orientacyjne. Na pewno tam będą. Jak nic. Tutaj. O, ty, ty, nie przejdę. A to trudno. Trzeba znaleźć inną drogę.
It was autumn. The maple trees were in full color, red as blood.
Jezus Maria. Przestraszyłem się tego. I tu mi wyrosła droga.
The rains that year were torrential, so the whole area was flooded. The vigilantes had spread out wide, and pretty soon I couldn't see anybody.
No więc jak mówiłem, tu są punkty orientacyjne, więc chyba nie będzie tych ziomków. Kurde. Nie sądziłem, że będzie tutaj taka misja. Nawet nam się wyświetliło powiadomienie, że w tej misji... Co, co ja zrobiłem? Ej, ja niechcący, wiecie?
Except for some sumbitches ahead of me wanting to do me harm, so I had to face them alone.
Co za gość. Sokole oko.
I wondered why my compatriots didn't come running when they heard the shots.
Wezmę sobie karabin. Jaki reload. Ten reload taki chyba nam mówi, że właśnie zabiliśmy wszystkich wrogów.
So did you find the Daltons?
Not yet, but I did have the questionable pleasure of meeting a few of their friends.
Tędy trzeba przejść. Pięknie, błyskawica między oczy. Łoty. On wygląda jak Dalton. Albo mi się wydawało. I co jeszcze? Dobra.
The boys had established quite a reputation by that time, so they attracted all manner of riffraff to their cause.
Tu jesteście. Ilu ich jest?
Dynamit. Jeja. Kurde, nie mogę biec. Ej, no bez kitu. Nie mogę sprintować. No dobra, tylko trochę mogę. A, o i strzelec dostał pięknie. Wow. Tak mi się teraz, tak pomyślałem, wyskoczyli jak dresy, nie? Tak w grupie, zwarci, kozaczki, ale jednak coś nie wyszło.
Point being, I was under serious attack, and my reinforcements was nowhere to be seen.
No i między oczy pięknie strzelec. Ten strzelec to taki właśnie chyba kozaczek trochę. No bo, no wiecie, idzie tak na nas taki palant i myśli, że jest nietykalny. Błyskawica, pięknie. Pięciokrotne combo. Lecimy dalej. Po bagnach.
But look, a barn materialized as if right before my eyes.
Mhm, rozumiem.
I scrambled up top to get a better view,
Wspiąłem się na górę i tak... O, i w końcu mogę sprincić.
but just ended up falling inside.
Aha.
So, how did you get out?
The barn doors was open. About right then, I saw some suspicious characters running for the bushes. Of course, I followed them.
Pięknie ich tak zesnajpiłem.
But that goddamn swamp was like a goddamn maze, and pretty soon I had no goddamn idea where I was.
Ja tutaj czasami milczę, nic nie mówię, bo czytam po prostu co... Czy ktoś chrapie?
Steve? So I just started walking, and pretty soon I...
Oh.
Chyba tam przy stole chrapie, myślałem, że tu ktoś śpi. Boże. Ja nic nie mówię czasami, bo chcę tą grę czuć, prawda? Wczuć się w nią.
Oh.
O, tutaj wolę nie ryzykować. Żeby nie było takiej sytuacji, że no odechce mi się w nią grać, bo zgubię klimat czy coś.
Steve? Steve!
Uh, huh? Oh, uh, no, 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 I'm listening.
To ten stary dziadek tak zasnął.
Indians surrounded me from all sides.
Indianie. I co? Pięknie.
Indians?
Nowy poziom.
There were Indians?
U, U, szybko, U. I co tu mamy? Egzekucja. I to nam się tak przyda tutaj pięknie.
No. I just wanted to make sure Steve was paying attention. Now, where was I?
A.
You were following the Daltons through a swamp?
No to przez mokradła.
That's right. See, Steve? Dwight's paying attention.
Karabinowa amunicja, zawsze w cenie, przyda się.
No, I, I'm listening. I, I, I was just uh, resting my eyes.
Dałem tylko odpocząć oczom.
So, where was I?
The Daltons.
Right. See, there's a reason so many outlaw gangs are made up of brothers.
Czy tu ktoś jest? Nie, to tylko drzewa.
Being a brother is a very sacred thing. It's a bond like no other.
Tu chyba będzie dużo ludzi, bo jest pełno tych beczek z prochem. No więc czekam. Czy może ja się wróciłem? Nie, bo tej, tego nie pamiętam. Tu nie przejdę, tędy trzeba iść. S, A, W. Szybki Bill.
So did you ever find the damn Daltons?
Not yet, but I did find a few of their cousins.
O. Oż ty. Dwa pociski poszły.
Kansans breed like rabbits.
No, co jest grane, no?
More Smiths or Imhoffers or who knows what.
No i dynamit mnie zabił. Ale spoko, odrobi się. Od tego Q T A, S, A, W. No, zmienili. Pięknie. Tu kolejny w ogóle jak się skampili, jak w Call of Duty, nie? No.
But hell, what's more important than family?
Zatopiony cmentarz. Teraz to będzie wasz cmentarz.
I bet Ben knows what I'm talking about.
Yeah. Taki badass ze mnie. Kurde, rzucają tymi dynamitami. Jak potłuczeni. Nikogo nie z-, aha, tu jest jakiś typek. To ty rzucasz tak cały czas. Masz w dupę strzałę. Dobrze, że dźwięk pięć jeden, to dziękuję za ten wynalazek, bo bym nie usłyszał go, gdyby... Sorry za cięcie, gdyby nie ta, gdyby nie takowa technologia, <gasps> bym nie zauważył go. Krok od śmierci, pięknie. Dobra, uchylić się. Jeja. Shit! Jezu, ile ich tu jest. Jeszcze nie trafiam, tak, taki lama. Dobra, teraz biorę rewolwery. No i pięknie. Co to jest do cholery? Masz tutaj. Na wszystko jest rozwiązanie. Jak to mawiają. To ten tarczownik był. Ale mocny, co prawda. Nawet bez tarczy. Tutaj mam iść. Między oczy trafiłem gościa. What, what, what w ogóle, co się dzieje? Tutaj wbiegnę. Ammunition. Co, co w ogóle? Ej, widzieliście? No przestrzelił się przez deskę, no cel, no. Dobra, jeszcze nie zebrałem tej amunicji, okej.
Pięknie. Między oczy, sokola oko, tu znowu sokola oko. Mam nadzieję, że nie będą teraz tak bagować mapy, bo to jest nie fair. Nie no, zając życie pewnie znowu tak się stanie. Tu jesteś, kotku. Wejdź. Dobra, nie wchodzę nigdzie na górę. Gliczują te mapy w ogóle. Dranie. Jeden rewolwer jest e, skuteczniejszy nawet. Nie wiem, skąd strzelają. A nie mam już tego oddechu, żeby wiecie. Mm, oddechu śmierci, żeby uniknąć pocisku. Dobrze, krok od śmierci. Dobra. Oddech śmierci się załadował, więc mogę tutaj wbijać tak na kozaku. Pięknie ten sześciostrzałowiec na strzała niszczy. Dlaczego? Co to Daltonowie są? Czy co? Nie, to nie byli Daltonowie. Ten rewolwer był chyba niecelny po prostu. Dobra, wezmę sobie rewolwerek. Co to jest w ogóle? Aha, strzelec.
I knew those Dalton boys were out there somewhere, standing together against anyone who would threaten them.
Wiedziałem, że Daltonowie gdzieś tam byli. Byli, ale się zmyli. Dobra, pewnie tutaj teraz będzie trzeba lecieć, bo na pewno nie tutaj pod górę. Chociaż jak idziemy pod górę, to... Stop.
And that's when I saw it. A goddamn steamboat.
Dążymy na szczyt, bo... Kurde no, spaliłem.
A steamboat in a swamp?
Nic nie będę mówił już.
Yeah, Steve, but this wasn't much more than a wreck, really.
But how'd a damn steamboat end up in the swamps?
Yes, it floated off during the flood of eighty-nine.
Podczas powodzi w osiemdziesiątym dziewiątym.
Now, was it a stern wheeler or, or a side wheeler?
What, what? Does that really make a difference, Steve? It was a steamboat with a goddamn army on board.
Mhm.
It was then that a fusillade of bullets come raining down from on high, and those vigilantes who accompanied me weren't anywhere to be found.
Rozumiem. O, znają nasze imię, mówią tam Silas Greaves. Ja się schowam.
But among those men that were shooting at me, I thought I saw some familiar faces.
Pięknie między oczka. To coś mi dało, nic nie dało. Mają karabin. W sensie tą kartaczownicę całą.
Dobra, o krok od śmierci byłem. Oni mogą się przestrzelić przez te śmieszne deseczki, więc trzeba się schować gdzieś w strategicznym miejscu bardziej. O, mam więcej amunicji. No i patrzcie, no. Co się stało? Dobra. Teraz mnie zdenerwowaliście, panowie. Najgorsze jest to, że ja nie mogę biegać. Bam! Zginął, a już się bałem, że nie zginął. Dobra, w którą stronę? D. Okej. Dobra, gdzie kolejni? Szlak. Szybko wyłącz to. Po co ci to skupienie, jak ty przed dynamitem uciekasz? I znowu zginąłem, cholera. Ech. I po co tyle wymyślałeś przeciwników, ziomuś? Silias? Graves? Graves. I znowu trzeba tą kartaczownicę zniszczyć. Ale to już wiecie, łatwo, bo pamiętam jak. Tu są po bokach. Boże. Tyle ich nastrało. Dobra, jestem krok od śmierci. Tu gdzieś strzelają, strach wstać. Okej, to gdzie? Tutaj był. Ach, mogłem tą beczkę tam skasować. W ogóle zhaczyła mi gra. Skąd strzelasz, kolego? Wyjdę na te deski, bo tu mogę szybciej. Co za...
Somewhere up there, the Daltons were waiting on
Co to jest? Co w ogóle jest grane? Myszka mi tak ten... On się popa... W ogóle może... A nie, dobra, już wiem, już wiem, co jest grane. To, bo gram na laptopie i po touchpadzie przejechałem palcem po prostu. Głupi ze mnie typ. Kurde. Ty! Ziomuś, ty masz jakąś orbitę własną, że te pociski cię omijają?
Sounds like you don't give up too easy.
A, tu jest ten strzelec.
That's the kind of man I am, Ben.
Pięknie.
I set out to do something, I do it.
On ma strzelbę, to jest drań.
Surrender just ain't in my nature. Plus, I'm stubborn as hell.
Pięknie między oczy. O, kartaczownica, może będę mógł jej użyć, Boże. Jakie to będzie dobre. To jest tarcza, czy to drzwi? No to teraz dałem nieźle. Nie widziałem go. To zwykłe drzwi, a ja myślałem, że to tarczownik. No to robi się ciekawie. Kurde. Dobra, schodzimy na dół.
I gdzie teraz? Tu pewnie, bo tu jest jedyna drabina. O, explosives i ammunition. Podnieś, że to. I co nas tutaj czeka? Czy za rogiem będziemy? Okej, sorry, wybaczcie, cięcie S M S-a dostałem. I dobra. O cholera, to jest przyjaciel.
Right about then, much to my relief, the vigilantes finally arrived.
W sensie, no, przyjaciel.
Their leader motioned at a cabin in the middle of the top deck, pointing me directly at the Daltons.
Sojusznik może tak. Mhm.
I finally had 'em, after months of dogged pursuit. But it turned out that they had me.
Wyważ drzwi. O fuck.
I'm sending you to hell!
To był żur, pluskwę mieliśmy.
The Daltons had played me like a fiddle.
Zrobili mnie w trąbę.
Apparently, the vigilantes were on their damn payroll. They didn't just want to shoot me.
Okej.
They wanted to burn me alive.
Spoko. Gdzie, gdzie? Na pewno nie tu.
But finding my way out of a burning labyrinth proved to be quite a
Tutaj chyba. Nie.
It was a riverboat, right?
challenge.
I mean, it's not like it was a goddamn ocean liner.
Well, yeah, but I was in a fight.
Did you hear about that ship that's gonna launch next year? Largest one in the world.
Um, what I'm...
O kurde, chyba o Titaniku mówią, że największy na świecie ma być zrobiony.
So anyway...
Don't be stupid, Steve. They know what they're doing.
<laughs> Zaczynają sobie gadać, ja tu opowiadam, a oni tam o statku największym mówią.
They say the Titanic is unsafe.
Oh, God.
No to jest tak, to jest dobre, no.
But getting back to that steamboat, how'd you get off it, Mister Greaves?
Dobra, to gdzie teraz? Tu?
I took in a lot of smoke that day, so I admit my recollection might be a bit hazy.
Tak, tu, bo tu jest taka rura.
But somehow I managed to finally disembark. I was coughing up smoke and pretty damn pissed. I was done playing games with those boys.
Dobra. Co? Wyważ, dobra. Myślałem, że to są zamknięte drzwi, bym chyba nie wiem.
It was time to settle this once and for all.
Jest! Mówiłem, mówiłem, że może użyjemy kartaczownicy. A rozkręca się, jedziemy. Jedziemy z draniami. To jest piękne. Wow, aż się czerwone zrobiło. Dobra, dajmy odpocząć trochę naszemu karabinkowi. Za każdy wystrzelony pocisk tu punkty powinny być. Pięknie. Jakie kombosy tu można bić, nie?
Piękne. Dobra. Rozproszyło mnie trochę to zdobycie poziomu, ale nie będę już takiego klimatu świetnego rozbijał upgrade'owaniem naszej postaci.
Bob and Grat weren't about to come at me one at a time. They were in this together.
O kurde!
Two brothers side by side, determined to take me down.
No to nieźle.
Confident that this time the odds were on their side.
Ale na dwóch skupić się łatwiej, bo się nie ruszają. Dobra, zobaczymy, jak to będzie działało. W kolejce się ustawią, czy to będzie tak, że dwóch naraz wyciągnie broń, a ja będę musiał ich zastrzelić. Dobra, słyszymy bicie serca za chwilę. Kurde, trzeba się na dwóch skupiać. No to jest... Tu trzeba chyba niehonorowo zagrać. Wyciągnąć rewolwer jako pierwszemu. Honor rzecz, rzecz ważna, ale życie oczywiście pier-, pierwsze, ważniejsze. A to są najszybsze spluwy na Dzikim Zachodzie. No nie, dobra. Billy the Kid jest najszybszy. Jak usłyszę tylko bicie serca. I pięknie. W rękę dostał, ale zginął.
They got it wrong. A sad end for those two. If they'd only known that Emmett was still alive despite his wounds.
No szkoda, no niehonorowo, ale...
Paroled fourteen years later, he moved to California and sold real estate and lived off the legend of that fateful day.
Dobra. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Trochę zamulałem, ale cóż.
And the tragic death of his two brothers.
Bracia Dalton niehonorowo zabici, no niestety. No więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie subskrypcję, łapkę, komentarz, jak, jak, jak było. <laughs> I cześć.